Pierwsza będzie taka, hmm, a potem będzie coraz lepiej, także zostańcie koniecznie, słuchajcie, co się dzieje. Patrz, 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 patrz. I co teraz? Wow, nie, nie! <laughs> Więc witajcie, witam się z wami ja oraz Jasiosław. Zanim zaczniemy, zapraszam was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę, zapisania komentarza, ponieważ to bardzo wspiera kanał i będę wam <laughs> bardzo wdzięczna za każde wsparcie. I będą dwa odcinki z tego. Pierwszy będzie o stajniach, w których byłam, a drugi będzie o stajniach, które oglądałam. Teraz sobie zaczniemy od tematu w stajniach, w których byłam. I o co w tym ogólnie chodzi? Chodzi w tym o to, że powiem Wam o wszystkich złych rzeczach, jakie mnie spotkały w tych stajniach. Dzisiaj rozmawiamy o stajniach, w których byłam. Taki odcinek mniej więcej był nagrany, ale ten będzie taki, wiecie, typowo poświęcony stajniom, tym, co się działo i to, co widziałam oglądając stajnie, ale <laughs> dzisiaj zostajemy przy tym, co się działo w stajniach, w których były moje konie. Jak ktoś mnie kojarzy z jakiejś stajni, żeby też nie brał prochotnych wniosków, że wiecie, w tej stajni się coś wydarzyło, bo ja byłam naprawdę w wielu stajniach mimo wszystko. Ja naprawdę bardzo długo już jeżdżę konno, żeby ktoś, wiecie, nie przyszywał łatki do stajni, która nie ma z tym nic wspólnego. Jakby mówimy sobie to anonimowo po prostu, o, w ten sposób. Będziecie w stanie, wiecie, stwierdzić, na co głównie zwracać uwagę. Co prawda taki odcinek już nagrałam mniej więcej, dlatego zapraszam do góry. Widziałam właśnie, że podobne filmiki nagrywała Gazela, co prawda z opowieściami jakby od widzów, a ja Wam poopowiadam z tym, co ja przeżyłam, bo ja przeżyłam tego dużo, jak wiecie, jak oglądacie, to wiecie, że tego było sporo, na moje nieszczęście niestety. Pierwsza sytuacja nieprzyjemna, jaka spotkała mnie w stajni, to była sytuacja, kiedy ja jeszcze byłam w sumie mała. Rodzice mnie przewozili do stajni, no bo wiadomo, nie miałam prawka, ktoś mi musiał przywieźć, więc byłam uzależniona od godzin prac rodziców. Stajnia się tak wycwaniła, że zaczęli sobie ogarniać, w których momentach przyjeżdżam do stajni. I mimo próśb, żeby ten koń wychodził na jakiś padoczek, żeby wyszedł z boksu, potem okazało się niestety, że koń był wypuszczany dosłownie piętnaście minut przed naszym przyjazdem, co wyszło niespodziewanie, gdy przypadkiem przyjechałyśmy wcześniej do stajni. Była też jedna sytuacja, kiedy zastałam konia w boksie, gdzieś mu się krew z nosa mu się lała, przez to, że było po prostu ciepło w stajni, naczynka pewnie pękły z przegrzania, no i wiecie, ja przyjechałam na trening, koń w boksie, a miał być na dworze.
E, Stajnia się niestety <laughs> nagrzała i, i wyszło tak, a nie inaczej. Jest taka nie, nieciekawa sytuacja, zwłaszcza dla dziecka, które się cieszy, wiecie, przyjeżdża na trening, a tu taka sytuacja, której można było po prostu uniknąć, nie? Oczywiście nic się nie stało, jakby po prostu pękła jakieś naczynka z przegrzania, więc wiecie, no nic strasznego, ale mimo wszystko treningu nie było. <laughs> Byłam w stajni, w której były godziny otwarcia. I w momencie, kiedy <laughs> przyjechałam wieczorem, no bo właśnie moja mama tak mogła przyjechać ze mną, ja sobie pojeździłam i załóżmy te dwadzieścia minut, trzydzieści minut po tym zamknięciu teoretycznym, no jeszcze szybko pozbierać sprzęt, nie wiem, nakarmić tam konia, czy tam założyć derkę, żeby ten koń wycechł i pojechać do domu. I uwierzcie mi, że to był problem. <laughs> I potrafiliśmy dostać taką, taki opierdziel z góry do dołu, że jakby sobie to w ogóle wyobrażamy. A jeszcze hicior, bo ja się wtedy przygotowywałam do zawodów, a inna osoba jeździła na placu w momencie, kiedy już było poza godzinami i my dostałyśmy opierdziel. No to okazało się, że tamta osoba trenuje do zawodów i ona może. Oczywiście tamte osoby się, właścicielka stajni z tamtą osobą się bardzo dobrze dogadywały. Także tamta <laughs> osoba mogła sobie jeździć, ja nie mogłam, mimo tego, że ja też planowałam w tamtym momencie no jechać na zawody, nie? Większy hit. Moja mama jechała zakrapiać koniu oko, bo jak wiecie, to Bajadera nie widzi na jedno oko, to oko się tam raz do roku infekowało, trzeba było rano, wieczorem zakropić oko. I czasami, wiecie, czasami ktoś nam pomagał, <laughs> czasami nie, czasami się szło dogadać, czasami robiłyśmy to same. Więc w momencie, kiedy moja mama pojechała rano, no ja byłam wtedy prawdopodobnie w szkole, bo to <laughs> ja jeszcze wtedy do szkoły chodziłam, niesamowite, nie? Moja mama pojechała rano, brama zamknięta. Właściciele się kręcili na posesji, także moją mamę widzieli. Moja mama tam e, ponoć krzyczała do nich, w sensie krzyczała, wiecie, mówiła, czy może wejść, po prostu zakropić oko, wejść i wyjść i po prostu i tyle, albo podać krople i, i, i po prostu, żeby to zrobić, tak? No bo antybiotyk trzeba podawać w określonych tam, wiecie, godzinach i w ogóle. Że moja mama przyjechała trochę wcześniej, żeby nie spóźnić się do pracy, nie wpuścili jej, mimo że widzieli. I udawali, że jej nie widzą. Także i potem jeszcze coś tam powiedzieli bodajże mojej mamie właśnie, że przyjechała wcześniej i że są godziny otwarcia. Rozumiecie to? W sensie, wiecie, w jakiś sposób rozumiem sytuację, ale jesteśmy ludźmi i powinniśmy się móc ze sobą dogadać, nie? Są sytuacje, które niestety w nocy o północy coś się dzieje i trzeba działać, tak? Nie wiem, koń dostanie kolki w nocy i co? Nie można wejść? No wiecie, <laughs> to też trzeba wziąć sobie pod uwagę, bo różnie bywa, a No dziwne to było. Bo ja planowałam jechać na zawody i już jakby, no dobra, to jeszcze nie było takie ustalone, że o dobra, tego i tego jedziemy na zawody, ale już wszyscy rozmawialiśmy, że tutaj zawody, że coś tam, że będziemy planować, a już tutaj wy dobra, dobra, będziemy szukać i to już było takie, wiecie, zorganizowane, że jedziemy, jeszcze nie wiadomo dokładnie gdzie i kiedy dokładnie, ale jedziemy, nie? Jakby już to był ten czas, że jedziemy zawody i będzie fajnie. Konie wbiegały do stajni. Była robiona wlewka, był duży dół. I wte, przez ten dół jakby trzeba było, znaczy trzeba było, ja nie pamiętam, jak to było zrobione, czy przechodzili przez ten dół z tymi końmi, czy nie przechodzili, ale ogólnie był dół przed stajniami, przed jedną stajnią bodajże i był niezabezpieczony pierwszego dnia. Konie zbiegały i prawdopodobnie mój koń w to wpadł, ponieważ następnego dnia już było zabezpieczone. Właścicielka stajni powiedziała, że prawdopodobnie koń złamał nogę, więc po takiej informacji prawdopodobnie widziało, co się, widziała, co się stało. I prawdopodobnie to nie wyglądało dobrze, skoro takie coś tam powiedziała, że prawdopodobnie noga jest złamana. No ja wtedy powiem Wam, że ja byłam za mała, żeby powiązać fakty. Moja mama też za mało wiedziała po prostu, żeby od razu robić, wiecie, nie wiem, filmy nagrywać i, i, i wszystko jakby dokumentować tak dokładnie, nie? Żeby faktycznie mieć niezbite dowody na to. Zresztą weterynarz potem nam sugerował, ja Wam o tym opowiadałam chyba, że czy nie jechałam w teren i nie zeskoczyłam z takiego, wiecie, wysokiego wału na beton. Bo czasami jak się zjeżdżało z tych stromych wałów, to te konie wpadały na pomysł, żeby zeskoczyć, nie? A ja w tamtym momencie miałam takie, wiecie, w głowie zawody, jadę, to jaki tam teren. Ja jeździłam się występować do lasu po prostym terenie i wracałam i trenowałam sobie na ujeżdżalni, bo ja tutaj, wiecie, ja tu <laughs> chciałam mieć największą życiową formę, ale to nie w terenach, tylko właśnie, żeby się naskakać i w ogóle się przygotować. A więc to było dla mnie takie mega dziwne, bo koń wrócił z pastwiska na trzech nogach, nie? No i właśnie to, że pierwszego dnia było niezagrodzone, drugiego już było zagrodzone po tej całej akcji. Koń na trzech nogach. Niestety okazało się, że trzeszczka się przesunęła, bo ogólnie ona miała problemy z trzeszczkami, tylko na tyle, że wystarczyło ortopedyczne kucie i było wszystko w porządku. Niestety po tym wypadku trzeszczka się przesunęła i bodajże jeszcze uszczerbiła, czy tam odkruszyła, ułamała i ona bez obciążenia sobie radzi, niestety z obciążeniem się nie da, czyli no z jeźdźcem no kuleje. Takie głupie niedopatrzenie, tak wiecie, nie wiem, ja do tej pory mam taki żal do tych ludzi, taką głupotę zrobić, zwłaszcza że wiedzieli, że jest jeden koń, który na przykład nie widzi na to jedno oko i żeby nie zabezpieczyć takiej rzeczy, nie wiem, mi się w głowie nie wyobraża, jak można coś takiego zrobić i ja do tej pory, wiecie, jakby nawet ta osoba przyszła i nie wiem, przepraszała albo nie wiem, no cokolwiek. Nie jestem w stanie wybaczyć tej osobie, naprawdę jakby <laughs> to jest złe, bo ja wiem, powinniśmy sobie wybaczać, żyć w zgodzie, symbiozie. Nie, wiecie, jakby taki no mocny cios, nie? Dowiadujecie się, że wasz ukochany konik, mieliście jechać na zawody, I koniec. Przepadło. The end. Mieliśmy też incydent w jednej stajni, w której koń kopnął w pręty. Niestety się zaklinował w tych prętach. Wiadomo, trzeba było odciąć te pręty. My mieliśmy daleko do tej stajni, bo to były, wiecie, na łąki wysłany koń. E, <laughs> I wiadomo, dostaliśmy informację, że taka sytuacja się wydarzyła, ale odcięli pręta, wyciągnęli konia, a i że wszystko jest w porządku. Ja wtedy bodajże byłam chyba już w pracy. Wyjechałam jakby do pracy, w której, wiecie, nosowałam i mnie w domu nie... Moja mama się pytała, czy wszystko by na pewno jest w porządku, bo jeżeli coś się dzieje, to niech wzywa weterynarza. My mieliśmy tam weterynarza, który nas znał. Moja mama przyjechała kilka dni później do stajni. Okazało się, że noga jest cała spuchnięta. Tak wiecie, fest spuchnięta, że z daleka było widać, że jest okropnie spuchnięta. Od wewnątrz żywe mięso, no to tą kratą co się przecięła. Już wiadomo, że po kilku dniach nie do mycia, nie do mycia, <laughs> nie do szycia, żywe mięcho. Mama do mnie wtedy dzwoniła, że nie ma kontaktu z właścicielem, że nie da się wejść do socjalnego pomieszczenia. E, wtedy była zima, więc moja mama musiała jeździć tam i z powrotem, zanim weterynarz przyjechał, bo niestety nie dał rady przyjechać od razu, tylko czekała chyba dwie godziny na weterynarza, czy nawet więcej. Rozgrzewała się w samochodzie, bo nie dało się wejść do socjala. Właściciel, nie wiem, wystraszył się czy coś yy, i nie było z nim kontaktu. Stajenni również yy, ponoć uciekli i się <laughs> zamknęli przed mamą, więc no, cyrk na kółkach. Ja nie wiem, jakby... Nie wiem, ja naprawdę tego nie rozumiem, bo wiecie, widać chyba takie rzeczy, zwłaszcza w momencie, kiedy koń się nadział, oni widzieli, że no jakby, wiecie, ten koń się przeciął. Jeżeli by dał znać szybko, to wiadomo, że też szybka interwencja weterynarza, weterynarz by to zszył i nie byłoby żadnego śladu, problemu, niczego. A tu nagle zrobił się problem, bo to się nie dość, że zakaziło, spuchło, nie, nie da się już tego szyć po takim czasie. No to była istna tragedia. I dlaczego ludzie nie dają znać o takich rzeczach? Jeszcze powiedzą wam prosto w oczy, że wszystko jest dobrze. Byłam w stajni, w której konia miałam odwodnionego. <laughs> Właściciele kłamali, że cały czas ktoś jest na stajni, zawsze ktoś jest, a potem przychodziło co do czego, jakaś sytuacja, nagle trzeba kogoś wziąć, nie wiem, rozerwało się pastwisko, coś się dzieje, wiecie, nie wiadomo co. Trzeba nagle kogokolwiek, żeby to ogarnąć. I okazuje się, że na przykład ja jestem sama na stajni. I jak tu ogarnąć sytuację taką patową, nie wiem, dwadzieścia koni spieprzyło, albo nie wiem, rozerwały pastucha <laughs> i co zrobić, nie? No, miałam kilka razy taką sytuację i nikogo <laughs> nie ma. Pamiętacie aferę błotnistą? No, no to to jest najlepsza historia, po prostu moja ulubiona. <laughs> No bo nie wam o tym opowiadałam, to będziecie mieli linka u góry o dokładnej historii, tak w skrócie.
Zabrałam Arizonę <laughs> do stajni, gdzie była po prostu kwatera bezpieczna, bo ona wtedy po tym zabiegu, po tej operacji, usunięcia chipa, żeby była po prostu bezpieczna, żeby nie uciekła z tej kwatery i w ogóle, w ogóle i w szczególe. Znalazłam taką stajnię, wszystko super. I słuchajcie, mimo tego, że ja mówiłam, że koń jest po zabiegu i powtarzałam to cały czas, że taki biedny konik i w ogóle ja to tam byłam przerażona tym wszystkim, no to dostałam propozycję: wypuśćmy konia na pastwisko, na którym już reszta koni nie jest, ale ona zajmie się trawą, nie? Po prostu z kwatery na większe pastwisko, bo na tej kwaterze się już wkurzała, tam nie było trawy, więc wypuśćmy ją na pastwisko. Tam, gdzie nie ma koni, konie są na innym pastwisku, nie? Myślę sobie, okej, fajny pomysł. No, tylko właściciel nie poinformował mnie, mimo że wiedział o tym, że jest błoto po prostu po kolana, koń się cały zapadł, wiecie, ja rozumiem, błoto gdzieś tam, no będzie, nie? Ale wtedy była susza, susza, susza. Ja to będę cały czas powtarzać, susza, nie było wody, po prostu Sahara wtedy była, lato, Sahara, nie padało, nic się nie działo. Błoto, po prostu koń wpadł tak, to co tam się dzieje teraz, jak jest błoto? Jak pada deszcz? Te konie przecież tam nurkują. I wiecie, jeżeli to jego konie, to palicho, no jego sprawa, on sobie o to dba, jego, jego akwarium, jego rybki i jakoś tam to się mówi, nie? Ale, <laughs> ale nie wiem, mnie to przeraziło, wiecie, i na początku ja wypuściłam tego konia, ja tego nie widziałam, że coś jest nie tak. Przez dwa dni ten koń chyba tam wychodził, przez dwa dni albo jeden dzień, bo koń był praktycznie przy wyjściu, jadł sobie trawkę. Więc ja nie szłam tam na dół, żeby zobaczyć, co się dzieje na pastwisku. Ja przeszłam większość pastwiska, ale nie schodziłam, no to pastwisko było duże bardzo, więc ja nie łaziłam po całym tym pastwisku, żeby sprawdzić każdy zakątek, jednak właściciel wie i wie, że koń po operacji. <laughs> No, zresztą w sumie sprawnego konia w życiu bym tam też nie wypuściła, nie? Czy operacja, czy nie, w życiu. Dajże, ja pierdzielę! No. <laughs> I ja potem tego pierwszego albo drugiego dnia, odkąd byłam na tym pastwisku, koń był na samym końcu. Całe szczęście, że byłam z chłopakiem. Idziemy po konia. I jak ja jeszcze po tym błocie szłam, to ja się w nim tak bardzo nie zapadałam. Zresztą ja ogólnie jestem lekka, chłop miał trochę gorzej, on się tam <laughs> trochę w tym zapadał, ale ja nie zwróciłam uwagi na chłopa, bo chłop gdzieś tam z tyłu sobie szedł. Ja sobie tam lazłam po tego konia ochoczo. Ja, że lekka, to się tak nawet nie zapadłam w tym. Eee... No dopóki nie wzięłam konia i ten koń nie wpadł i macie ten urywek filmiku, który, który no mam, bo nie nagrywałam, ja po prostu tam się rozryczałam. <clears throat> Ja nie wiedziałam totalnie, co ja mam zrobić, po prostu ten koń jak się tam zapadł.
W tym błocie cały, nie chciał stamtąd wyjść, ja nie wiedziałam, co ja mam robić. Yy, straszne to było dla mnie. Pierwszy raz widziałam taką sytuację, pierwszy raz nie wiedziałam, co mam zrobić, nie? Naprawdę od... Nigdy, nigdy nie miałam takiej sytuacji, że stanęłam i nie wiedziałam, co mam zrobić. Po czym na szczęście, że był chłopak, no to chłop ciągnął konia od przodu, żeby szedł, tak, złapał sobie za uwiąz i próbował ją zachęcić do przodu. Ja stanęłam z tyłu i za tyłek ją po prostu pchałam, żeby się ruszyła. Trzeba było jakoś przez to przejść po prostu, przebrnąć. Nigdy tak nie ryczałam jak wtedy. Ja byłam przerażona, no bo pierwsza myśl, matko jedyna, co jak ten koń sobie coś zrobił? Co jak ten koń sobie coś uszkodził w tym błocie? Przecież po operacji ta noga jest. Tam ryczałam chyba przez godzinę albo dwie, nie pamiętam, już wstępowałam z tym koniem bardzo długo wtedy, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Nie potrafiłam się opanować. Przełożyłam tego konia wtedy na tą kwaterkę. Właściciel też jakby, nie wiem, no dla mnie to było strasznie niepojęte, bo właściciel na początku mi mówił, że tam nie wiedział o tym, nie? Okej, no to jak nie wiedział, ale z drugiej strony, no jak nie wiedział? Ale jak właściciel stajni może nie wiedzieć o czymś takim, jak swoje konie tam wypuszcza? E, I jeszcze prowadzi pensjonat, e, gdzie pastwiska no, powinny być w jakiś sposób bezpieczne, nie? A dla mnie to w żaden sposób nie jest bezpieczne. E, potem przy, <laughs> przyszedł właściciel, powiedział, że e, to da się obejść. No to już sam sobie zaprzeczył, że no jednak wiedział o tym, że to tam jest i że da się to obejść. Co z tego, że on wie, jak to obejść, jak konie i tak będą łazić po tym błocie, nie będą tego obchodzić, tak? Zwłaszcza jak się spłoszą czy cokolwiek. Wpadną w to błoto. Właściciel sobie zaprzeczał tym, co mówił. E, potem w ogóle hit, bo rozumiecie, że właściciel na mnie naskoczył, że to ja powinnam sprawdzić pastwiska i to do mnie należy obowiązek sprawdzenia, czy na pastwiskach, jego pastwiskach i jego pensjonacie, za który płaciłam, eee, <laughs> że to jest mój obowiązek sprawdzić to. Sprawdzać, gdzie no jednak wiecie, za coś się płaci. I, <laughs> i to nie jest wymaganie, żeby on dbał i całował tego konia, tylko żeby po prostu no, pastwisko było bezpieczne, zwłaszcza że koń jest po operacji i on wiedział o czymś takim, więc nie wiem, no jakby powinien poinformować, dobra, słuchaj, możemy tam wypuścić tego konia, ale tam jest błoto, więc zobacz sobie to błoto, błoto, czy aby na pewno chcesz tam tego konia wypuścić? No nie wiem, takie logiczne chyba, nie? A widocznie nie. <laughs> Jakby w innych stajniach, słuchajcie, mimo że się działo jak się działo, te rozstania były normalne, słuchajcie, jakby normalnie odchodziliśmy, normalnie się żegnaliśmy, wszystko było w miarę miło, mimo niektórych rzeczy, że nam się nie podobało, było wszystko okej. To <laughs> rozstanie było najdziwniejszym rozstaniem ever, ze względu na to, że właściciel był strasznie niemiły. Jak, no w sumie no odeszłyśmy z dnia na dzień, bo jak ja zobaczyłam to, ja już temu właścicielowi totalnie nie ufałam, byłam przerażona po tej całej sytuacji, no co jak znowu coś się wydarzy. W ogóle potem doszłam do wniosku, że Tego nie jestem pewna. Ale mój koń tam bardzo schudł. I wiecie, pojechał na operację, był wcześniej trzymany miesiąc w boksie, ona nie chudła, ona po prostu grubła z powietrza. I właśnie ja się bałam, że właśnie jak pojedzie do kliniki, to schudnie, nie schudła. Okazało się, że z tej stajni, w której stałam niecałe dwa tygodnie, schudła. I prawdopodobnie właśnie siano, które ja tam widziałam, było bardzo słabej jakości, ten koń nie chciał w ogóle tego jeść. Te baloty wydaje mi się, że się nie zmieniały, w sensie nie były rozpakowywane na nowe. Eee, więc wydaje mi się, że, że dobrze się tak stało, że po prostu uciekłyśmy i nic się gorszego nie podziało. <laughs> To pożegnanie było również bardzo niemiłe. Eee, <laughs> gdy właściciel się dowiedział, no, dowiedział się tego samego dnia, w którym przyjechał transport, że odchodzimy, to był bardzo niemiły, atakował mnie, atakował <laughs> moją mamę, atakował mnie, że to jest moja wina, bo w ogóle cała ta sytuacja to jakiś po prostu kpina, nie wiem, wiecie, no, ktoś odchodzi, no to trudno, odchodzisz, to nara, no to nie chcesz tu być, to tyle, nie? A po prostu taki szum, takie wyzywanie, masakra! Powiem wam, że ja, <laughs> ja już na tych stajniach to jestem chora, naprawdę chora, chora. Jeszcze wiecie, jak ja bym wymagała jakichś złotych klamek czy czegoś, to spoko. Moje wymagania: koń ma siano, koń ma wodę, koń może wyjść na bezpieczne pastwisko, czyli takie, w których nie ma drutów, nie ma po prostu błotnistej nie wiadomo czego i wiecie, błoto jest <laughs> i, i wszędzie będzie błoto, tylko nie takie, że koń się zapada i nie może wyjść. No sorry, to, to no nie. <laughs> No nie, po prostu nie. No dla zdrowego konia, no pomyślcie sobie, koń się spłoszy, będzie chciał z tego wyskoczyć, no przecież ja pierdzielę, zerwię sobie coś, wyrwię sobie ze stawu i, i ja nawet nie chcę myśleć o tym. I Masakra! <laughs> Także co, to wszystko, co wam chciałam powiedzieć na ten temat. Następny odcineczek będzie o stajniach, w których byłam oglądać, więc wam poopowiadam troszeczkę o nich, bo tam... <laughs> Koniecznie czekajcie na następny odcinek, piszcie w komentarzach, co wy przeżyliście w stajniach. Ja z wami bardzo chętnie popiszę, może macie jakieś tematy do następnych filmików, może macie jakieś pomysły, także tym bardziej zapraszam do komentarzy. Jeżeli nie, możecie napisać cokolwiek w komentarzach, żeby mnie wspierać. Będę wam bardzo wdzięczna za to. I to chyba wszystko. Bajo!